Ostatnie dni w Lyford nie należały do najczystszych. Więc trzeba będzie sprzęt przeczyścić i przesmarować przed kursikiem. Aczkolwiek na kursie będę używał tych oto nart Balinta, kolegi z Węgier. Są to redsterki, slalomowe narty, ponieważ na kursie raczej nie rekomenduje się używania twin tipów, a freestyle'owych nart, tylko klasycznych, carvingowych, nazwijmy to frontsided. No dobra, mamy coś takiego jak linę. Jest to lina z bungee, używana taka sama jak do skoków bungee. I sam przywiózł z UK coś takiego, taką konstrukcję własnej roboty. I ona służy do freestylu, to znaczy jeżeli jest gdzieś śnieg, a nie jesteśmy w ośrodku narciarskim, tylko na jakimś płaskim terenie i załóżmy chcemy sobie zrobić hopkę, z której będziemy skakać, to żeby nabrać prędkości, takiej liny możemy sobie użyć, no i wystrzelić się po prostu z miejsca i nabrać jakiejś prędkości, a później skoczyć. Niestety, no, ja gdzieś tam ominąłem, raz chłopaki z tego korzystali, nie odnotowałem tego, ani sam z tego nie korzystałem. Bardzo żałuję, ale ten sezon mnie zaskoczył, że był tak krótki i w zasadzie nie zrobiłem kilku rzeczy, które powinienem zrobić tutaj, ale to już temat na oddzielną dyskusję.
What? You want to make a jump?
Yeah.
Oh, you're too fucking late. You should have come out when we all done.
Do you really, you can achieve some proper speed from that?
Yeah.
Cool. No i naciągamy sobie linę. Czujemy napięcie liny na rękach. No i wyobrażamy sobie, że mamy śnieg, a mamy narty, mamy śnieg. Po prostu naciągnąwszy tą linę, otrzymujemy energię, z której możemy nabrać prędkości.